Jo, witajcie kochani bardzo serdecznie w omówieniu kolejnego rozdziału mangi Boruto. Dzisiaj wypada 6 grudnia, a przynajmniej tego dnia mam w planach ten film wam zamieścić. Mam nadzieję, że mi się udało. Z tej okazji niech ten film będzie dla was takim małym mikołajkowym prezentem. Liczę, że wam się spodoba i ten, i reszta, którą mam w planach nadrobić. Akcja w mandze nabiera tempa, więc i same odcinki będą, myślę, coraz ciekawsze. Mam nadzieję, że siedzicie już sobie wygodnie z kubkiem gorącej kawy lub czekolady. Jeżeli tak, to myślę, że możemy zaczynać. Miłego oglądania. Dzisiaj omawiamy okrągły, bo 70. rozdział mangi Boruto. Jego oryginalny tytuł brzmi From the Bottom of My Heart, co przetłumaczone na polski brzmiałoby z głębi mojego serca. Domyślam się, do czego może odnosić się tytuł, ale werdykt jak zwykle zostawię na sam koniec. Okładka 70. rozdziału poświęcona jest postaci Amado. Siedzi on na krześle, wpatrując się w dal w dość intrygujący sposób. Tło jest szare, wręcz takie betonowe, no jak na przykład ściana laboratorium. Zatem można wnioskować, że znacząca część wątku tego rozdziału będzie poświęcona właśnie jemu. Teraz przejdźmy już do tego, co najciekawsze, kontynuując historię z poprzedniego rozdziału. Dalej jesteśmy w laboratorium Amado. Jest to moment, gdy Shikamaru składa Eidzie ciekawą i nietypową propozycję. Eida jest dość zdziwiona. Ona miałaby przyłączyć się do Konohy? Shikamaru pyta się Eidy, czy nie uważa ona, że to byłoby najlepsze, skoro chciałaby zbliżyć się do Kawakiego. Wtedy widzimy, jak Eida, wpatrując się w Shikamaru, aktywuje Senrigana. Kodo zaskoczony od razu uprzedza Eidę, żeby ta nawet nie myślała, żeby go zdradzić. Jednak Eida od razu go ucisza. Uważa, że ma wszelkie prawa, by to rozważyć. Shikamaru jest zaskoczony. Zastanawia się, co się dzieje z lewym okiem Eidy i co ona właściwie robi. Wtedy widzimy biegnącego w stronę laboratorium Naruto. Próbuje on szybko wpisać kod, by móc wejść. Kod jednak nie działa. Naruto krzyczy do Ino, pytając się, dlaczego drzwi się nie otwierają. Wtedy Ino przeprasza Naruto, mówiąc mu, że to dlatego, by chronić ich przed techniką wroga. Prosi go, by po prostu zaczekał tam chwilę. Naruto od razu krzyczy do Shikamaru, pytając się, czy wszystko w porządku i co się dzieje. Shikamaru odpowiada jednak, że nie ma czasu tłumaczyć. To naprawdę delikatna sytuacja i prosi Naruto, by ten nie ingerował. Prosi dodatkowo, by Naruto nie niszczył drogiego systemu zabezpieczeń tego pomieszczenia, by móc wejść. Mówi, że budżet wioski mimo wszystko z roku na rok się kurczy. Wtedy widzimy nadbiegających w stronę Naruto, Sasuke i Boruto. Eida mówi, że Hokage i pozostali utknęli na zewnątrz. Dodaje, mówiąc do Shikamaru, że ten powiedział swoim druhom, by zamknęli drzwi, by chronić ich przed jej zdolnością. Shikamaru jest mocno zaskoczony.
Zastanawia się, skąd ona wie, co się dzieje na zewnątrz. Jednak przyglądając się jej, dochodzi do wniosku, że to musi być działanie jej lewego oka. Wtedy Amado odzywa się do Shikamaru, tłumacząc, że to Senrigan. Eida dzięki niemu jest w stanie zobaczyć, co dzieje się w każdym miejscu na ziemi. Dla Shikamaru to niewiarygodne. Amado tłumaczy dalej, że do tego wszystkiego ta zdolność nie ogranicza się do bieżących wydarzeń. Pozwala ona również na wgląd w przeszłe wydarzenia, a to oznacza, że przed Eidą nic się nie ukryje. W większości przypadków. Shikamaru stwierdza jednak, że wygląda na to, że mimo wszystko nie może ona podsłuchać ich rozmowy, więc nie jest w stanie zobaczyć tego, o czym myślą. Dodaje, że dostaje dreszczy, gdy pomyśli, co by było, gdyby nie technika Ino. Eida wtedy mówi, że jest szczerze zaskoczona. Myślała, że będzie ona w oczach Shikamaru tylko kolejnym szczątkiem kary, że będzie ją postrzegał jako wroga. Jednak przyznaje też Shikamaru rację. Tak naprawdę to nie ma żadnego powodu do wrogości między nią a Konohą. Shikamaru potwierdza, że aktualnie nie ma. Jednak dodaje, że jeżeli Eida będzie kontynuowała pomaganie Kodo, wtedy zostanie uznana za wroga Konohy. Daje więc Eidzie wybór: Kodo albo Konoha. Sugeruje on przemyśleć to długo i mocno, która strona będzie dla niej lepszym wyborem. Sfrustrowany Kodo dalej przygląda się tej rozmowie. Wtedy przenosimy się ponownie do miejsca, gdzie przebywał Kawaki. Widzimy tam jego i Sumire. Sumire jak zwykle nieco zawstydzona pyta się Kawakiego, czy wszystko u niego w porządku. W końcu okazało się, że z Boruto jest dobrze. Kawaki milczy. Sumire wtedy mówi, że nie wie, co wydarzyło się między nimi, ale jest pewna, że sytuacja zmusiła ich do bolesnych decyzji. Ich oboje. Kawaki dalej milcząc słucha, po czym patrzy się na swoją karmę. Sumire jest zaskoczona, widząc ją. Kawaki wtedy mówi, że ten drań Amado przywróci mu ją i to bez jego zgody. Sumire wtedy stwierdza, że pewnie zrobił to, gdy odtwarzał Kawakiemu jego prawe przedramię, ponieważ była to naprawdę długa procedura. Kawaki wtedy mówi, że jej powrót, ma na myśli karmę, to było mimo wszystko też coś, czego bardzo pożądał. Uważa, że gdyby jej nie miał podczas tamtych wydarzeń, siódmy mógłby już nie żyć. To był pierwszy raz, gdy był naprawdę wdzięczny za to, że ją ma. Mówi to z głębi swojego serca. Do tego zdał sobie sprawę, że naprawdę jej potrzebuje. Sumire zaskoczona i lekko zmartwiona uważnie słucha, po czym pyta się Kawakiego, czy ten nie uważa, że to wszystko to jakaś gierka Amado. Kawaki pyta się, co ma na myśli. Sumire przeprasza, nie ma na to żadnego dowodu, może to być tylko irracjonalny, bezpodstawny strach z jej strony, ale czuje ona, jakby to, dlaczego Amado tak bardzo zależy na karmie Kawakiego, było z powodu jego własnych celów. Kawaki zastanawiającym wzrokiem wpatruje się w Sumire. Wtedy przenosimy się ponownie do laboratorium Amado. Widzimy, jak Kodo coraz głębiej wbija w ramię swój szpon. Amado krzyczy coraz głośniej. Kodo mówi do Amado, by ten przestał grać na zwłokę. Przez to, że to robi, wszystko zaczyna iść w dziwnym kierunku. Niech ten tylko wypowie komendę i uwolni moc Kodo. Wtedy Amado, dalej korzystając z techniki Ino, mówi do Shikamaru, że nie wytrzyma już dłużej. Shikamaru prosi Amado, by ten jeszcze wytrzymał. Mówi mu, że Kodo go nie zabije. Gdyby Amado teraz zginął, Kodo nigdy by nie pozbył się swoich ograniczników i byłby w poważnych tarapatach. Każe Amado pomyśleć.
Jeżeli ściągnąłby ograniczniki Kodo, wtedy ten nie potrzebowałby już Amado i na pewno by go zabił. Wyczerpany Amado jednak dodaje, że zanim by do tego doszło, mógłby on umrzeć z szoku i bólu. Shikamaru zastanawia się, co powinni zrobić. Wtedy jednak Eida przy użyciu Senrigana zwraca na coś uwagę, po czym krzyczy do Kodo, że muszą się szybko wycofać. Wtedy Kodo zdziwiony pyta się, co tak nagle się wydarzyło. Eida zestresowana odpowiada, że Kawaki się tu zbliża i wkrótce tu będzie. Shikamaru mocno zaskoczony mówi, że jedyne drzwi do tego pomieszczenia są zablokowane. Jednak Kawaki mógłby się zmniejszyć przy użyciu Sukuna Hikony i przedostać się tu przez wentylację. Wtedy widzimy szybko biegnącego przez kanał wentylacyjny Kawakiego. Kodo jest wkurzony, już był naprawdę bardzo blisko. Shikamaru wtedy dochodzi do wniosku, że to logiczne. W końcu Kawaki jest w stanie zniwelować technikę Kodo i pewnie boją się oni, by nie została im odcięta droga ucieczki. Wtedy Amado zwraca uwagę, że to nie wszystko. Jeżeli chodzi o zdolność Eidy, to są wyjątki w tym, kogo może ona zniewolić. Pierwszą grupą wyjątków są krewni, a drugą Otsutsuki. Shikamaru jest mocno zaskoczony. Pyta się, czy ten ma na myśli, że zdolność Eidy nie będzie działać na Kawakiego i Boruto? Amado potwierdza. Wtedy poirytowany Shikamaru pyta się go, dlaczego ten nie wspomniał wcześniej o tak kluczowej informacji. Amado odpowiada, że gdyby to zrobił, Shikamaru od razu wezwałby tu Kawakiego, by ten z nimi walczył. Shikamaru pyta się, co z tym byłoby nie tak. Czy nie byłoby to najlepsze posunięcie w takiej sytuacji? Amado jednak prosi Shikamaru, by dał z tym spokój. Jego nie stać na to, by Kawaki zginął. Już poprzednio był bliski śmierci, a wtedy nie było tam Eidy. Amado przeprasza, ale nie może pozwolić tak ryzykować jego życia. Poddenerwowany Shikamaru pyta się Amado, co ten chce przez to powiedzieć. Amado zdaje sobie sprawę, że obecność Kawakiego może przyprawiać Shikamaru o ból głowy. Nie wini go za to. Kawaki od samego początku był dla Konohy źródłem kłopotów, a teraz nawet siódmy nie może trzymać na wodzy jego mocy. Gdyby Amado był na miejscu Shikamaru, pewnie by myślał, że to byłoby najbardziej wygodne, gdyby Kawaki lub Kodo lub oboje zginęli, walcząc między sobą. Shikamaru wkurzony krzycząc do Amado mówi, że ten posuwa się za daleko. Wtedy Ino przerywa obojgu, mówiąc, że to nie czas na kłótnie. Amado wtedy mówi, że Eida i Kodo planują się wycofać. Trzeba im pozwolić. Mówi do Shikamaru, by ten nawet nie myślał o zatrzymywaniu ich, dopóki Kawaki się nie zjawi. Dodaje, że Shikamaru będzie miał inną okazję do ich pokonania i też nie zaszkodzi, by dać Boruto i Kawakiemu czas, by stali się silniejsi. Shikamaru jest sfrustrowany. Wtedy nagle widzimy, jak Kodo popycha Amado na ścianę, gdzie jest jeden z jego śladów pazura. Widzimy, jak wciąga on Amado. Shikamaru jest zaskoczony. Wtedy Kodo mówi, że co zrobić? Będą kontynuować po drugiej stronie. Wolałby uniknąć zabierania Amado do kryjówki, ale Shikamaru głośno krzyczy za Amado. Delta również wszystkiemu się przygląda, nie mogąc nic zrobić. Eida każe Kodo się pospieszyć. Kawaki już prawie tam jest. Wtedy widzimy, jak Shikamaru ostatkiem sił łapie oboje przy pomocy wiązania cienia. Mówi do Ino, że nie wytrzyma zbyt długo. Pyta się, gdzie jest teraz Kawaki. Kodo, nazywając Shikamaru głupcem, pyta się go, czy ten naprawdę tak bardzo chce umrzeć. Shikamaru zwraca się do Eidy, by ta została. Pyta się, co się stanie, gdy spotka Kawakiego. Chyba się nie wstydzi. Wtedy Eida zwraca się do Delty. Delta jak zahipnotyzowana słucha, o co chodzi. Eida mówi jej, że jest unieruchomiona. Pyta się, czy mogłaby jej pomóc. Shikamaru jest znowu mocno zaskoczony. Wtedy widzimy, jak Delta odwraca się w stronę Shikamaru, złowrogo na niego patrząc. Po czym wstaje i zbliża się do niego. Shikamaru krzyczy do Delty, że ta chyba żartuje. Delta jednak bez zawahania atakuje Shikamaru. Tego ciosu Shikamaru unika, lecz jego technika się dezaktywuje. Pyta się Delty, co ona wyprawia. Każe jej wziąć się w garść. Delta jednak odpowiada, że Eida kazała jej pomóc. Wtedy widzimy, jak Eida również powoli znika w technice Kodo. Przeprasza ona Shikamaru, tutaj się rozstają, jednak dziękuję mu bardzo za kuszącą ofertę. Dodaje, że chętnie spotka się ponownie. Dziękuję też Delcie za pomoc, dodając, że ją kocha. Wtedy widzimy, jak owładnięta zdolnością Eidy Delta woła, że też ją kocha i prosi, by odwiedziła ich jeszcze kiedyś. Kodo wtedy stwierdza na koniec, że pomimo jak to wygląda, nie lubi on prowokować dodatkowych animozji. Jednak zdecydował on dodać imię Shikamaru do swojej listy odwetu. Każe mu więc być przygotowanym. Shikamaru jednak mocno wkurzony każe mu spadać i nie pokazywać tu więcej swojej gęby. Wtedy Kodo znika w swojej technice. Zaraz potem widzimy, jak zmniejszony Kawaki wyskakuje z wentylacji, po czym powiększa się. Podbiega do Shikamaru. Widzi na ściany ślady pazurów Kodo. Zaskoczony pyta się, czy Kodo tu był. Shikamaru wtedy przeprasza Kawakiego i prosi, czy ten nie mógłby pozbyć się tych śladów przy pomocy Sukuna Hikony, tak żeby Kodo nie mógł ich tutaj nawiedzić ponownie. Kawaki jednak mówi, że musi zapytać o coś Amado. Pyta się, gdzie jest. Shikamaru jednak odpowiada, że nikt niestety nie wie. Amado równie dobrze może już nie żyć. Kawaki jest mocno zaskoczony taką odpowiedzią, pytając się, co ma na myśli. Wtedy przenosimy się do kryjówki, gdzie przebywa Kodo i pozostali. Widzimy leżącego na ziemi Amado. Demon ucieszony wita się z nim, mówiąc, że długo się nie widzieli. Wyczerpany Amado zastanawia się, co Kodo ma w głowie, że Demona też uwolnił. Kodo łapie Amado za koszulę i stawia na nogi. Mówi, że tutaj nie ma już dokąd uciec. Pyta się, czy ten w końcu się poddaje. Amado pyta się Kodo, co będzie, gdy już zdejmie jego ograniczniki. Pyta się, czy ten go zabije. Kodo odpowiada, że prawdopodobnie tak. Amado więc pyta się go, kto by poszedł na coś takiego, wiedząc, że zostanie zabity. Kodo mówi, że Amado mógłby zostać uwolniony od bólu i umrzeć w pokoju. Dodaje, że to i tak zbyt łagodnie jak dla niego. Amado stwierdza, że Kodo ma tendencję, by zachodzić za daleko. Amado pyta się go, co ten zrobi, jeżeli Amado umrze z powodu szoku, gdy ten będzie go torturował. Uważa, że dopiero wtedy Kodo będzie miał prawdziwy kłopot. Kodo mówi Amado, by ten przestał jęczeć. Kodo był poirytowany od początku. Amado tłumaczy, że to oznacza, że ryzyko jest jeszcze wyższe. Mówi Kodo, że ma do niego prostą propozycję. On zdejmie z Kodo wszystkie ograniczniki bez żadnego oporu, Ale w zamian Amado błaga, by Kodo oszczędził jego życie. Kodo stwierdza, jak bardzo jest to żałosne. Zwłaszcza w tej sytuacji, na tym etapie. Pyta się Amado, czy ten nie ma żadnej dumy. Amado jednak odpowiada, że nie interesują go tak bezużyteczne koncepcje. Pyta się Kodo, czy mogą oni nie marnować nawzajem swojego czasu i czy mogą zaczynać. Kodo wtedy dociska Amado do ściany, stwierdzając, że ten zawsze ma przygotowaną jakąś odpowiedź. Mówi, żeby ten zrobił to szybko i nie tracił czasu na bezczynność. Eida i Demon przyglądają się wszystkiemu. Wtedy Amado spogląda Kodo prosto w oczy, po czym wypowiada słowa: tu nie ma zasad ubioru. Wtedy nagle widzimy, jak Kodo reaguje. Zostają uwolnione ogromne ilości dymu i pary. Generuje się silna fala uderzeniowa, którą każdy odczuwa na sobie. Wtedy z pary wyłania się Kodo, lecz odmieniony. Jego wygląd znacząco się różni. Demon krzyczy tylko słowo biały. Kodo z uwolnioną pełnią swojej mocy patrzy na swoją karmę, po czym zaciska pięść. Spogląda się na wszystkich, stwierdzając, że to miłe czuć, jakby nie mogło się przegrać z nikim. Wtedy zwraca się w stronę Amado, przepraszając go. Domyśla się, że jego rana pewnie boli. Podnosi on swoje przekształcone ramię w górę, mówiąc, że on sam czuje się dobrze. Dlatego chce on w tym momencie uwolnić Amado od wszelkiego cierpienia. Jak to przystało na takie historie, w tym właśnie momencie rozdział się kończy. Osobiście powiem wam, że naprawdę nie wiem, jak mam skomentować ten rozdział, bo wychodzi na to, że praktycznie co odcinek mówię dokładnie to samo. Więc krótko tylko powiem, że rozdział mnie nie zawiódł, wręcz przeciwnie. Czytając go myślałem z początku, że będzie on na takim poziomie jak rozdział poprzedni, czyli ciekawy, ale bez większych zaskoczeń. Jednak końcówka tutaj, można powiedzieć, uratowała wszystko. W tym miejscu chyba mogę powiedzieć, że jesteśmy już praktycznie na szczycie tego wzniesienia na kolejce, zatem następne rozdziały mogą nam przynieść naprawdę sporo frajdy. W ogóle muszę stwierdzić, że już dawno chyba nie było tak, że tyle rozdziałów pod rząd było tak ciekawych. Naprawdę historia się mocno rozkręca. Dawniej jak był jeden albo dwa ciekawe rozdziały, to potem zwykle był szereg takich średnich, jednak teraz jest już naprawdę ciekawie. A z rozdziału na rozdział coraz lepiej. Moc Kodo została uwolniona, więc zobaczymy, co wydarzy się dalej, czy Amado ostatecznie zginie, czy może nie. Jak silny w ogóle będzie Kodo bez tych ograniczników? Tego jestem bardzo ciekawy, zwłaszcza że podobno on w tej formie jest silniejszy od Jigena, więc sam wygląd Kodo jest specyficzny. Ciekawy jestem, jak to później przedstawią w anime. Tam był taki moment, że Demon krzyczy słowo biały. To też jest ciekawe. Możemy się domyślać, że no albo Kodo ma teraz białe włosy, albo może w ogóle cały jest biały. Może teraz wygląda zupełnie jak Otsutsuki.
No, ciekawe, ciekawe. Tutaj odniosę się jeszcze do samej komendy, która owe ograniczniki usuwała. I w ogóle do wszystkich takich komend. Amado, powiem wam, jest dość pomysłowy, dość ciekawe te wszystkie komendy wymyśla. Raz było bodajże pora spać, potem obudzenie nowego modelu mówiąc o jakimś dzikim koniu, teraz, że nie ma zasad ubioru. Śmieszne, ale z drugiej strony na pewno są to komendy, które chyba nikomu by do głowy nie przyszły. Na końcu może jeszcze odniosę się do samego tytułu, bo tutaj nawet się zaskoczyłem. Jak zwykle wiedziałem praktycznie od razu, do czego tytuł może się odnosić, tak tutaj mnie to zaskoczyło. Z początku myślałem, że to będzie dotyczyło może jakiegoś wyznania Eidy w kierunku Kawakiego czy coś, a tutaj okazało się, że to raczej było wyznanie Kawakiego, ale z myślą o karmie, więc nie powiem, nie spodziewałem się, ale nawet pasuje. Wy też napiszcie mi proszę w komentarzu, co sądzicie o tym rozdziale i o historii, jaka aktualnie ma miejsce, jakie wrażenie na was wywarł ten rozdział. Dajcie znać oczywiście, jak wypadł kolejny materiał, czy dalej mimo wszystko dobrze się oglądało. Chciałbym was również z tego miejsca zaprosić do dołączenia do naszego Discorda, gdzie wspólnie możemy pogadać sobie na każdy interesujący was temat. Tam zawsze możecie przyjść z jakimś ciekawym pytaniem, teorią czy sugestią, także zapraszam. Na dzisiaj to tyle. Widzimy się już pojutrze w omówieniu kolejnego rozdziału. Powoli udaje nam się nadrobić je wszystkie i do tego robi się coraz ciekawiej. Także mam nadzieję, że podoba Wam się taka grudniowa, świąteczna seria omówień. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Dziane.